Cześć, mam na imię Przemek, jestem z Zabrza i stąd właśnie do Was mówię, z środka straszliwej zimy, która mnie tu otacza. Zostało mi rzucone wyzwanie biegowe przez Pawła. Paweł, dziękuję i przyjmuję. Będę chciał je zaraz właśnie podjąć i wykonać tutaj, w tym pięknym parku zabrzańskim. Jestem ubrany dzisiaj w koszulkę mocy. Jest to koszulka członków drużyny Bartka. Jeśli nie wiecie nic o tej akcji, to zapraszam na stronę naszmaraton.pl, gdzie dowiecie się o historii Bartka i jego rodziców. Przeczytajcie, o co chodzi i najchętniej dołączcie się po prostu do nas. Będzie nam bardzo miło. No a teraz czas chyba wykonać to wyzwanie. Minuta ciągłego biegu w tempie 3:30, tak Paweł? Okej, dobra, ruszam. O rany, to nie jest moje konwersacyjne tempo, ale będę się starał wypaść jak najlepiej. Jeszcze nie do końca czuję się dobrze. Kolano po kontuzji nie doszło do siebie. No ale dam z siebie wszystko, żeby to tempo było odpowiednie. Widzicie, tutaj na Śląsku wcale nie jest tak strasznie, jakby się wydawało. Bywa też zielono, nawet w środku zimy. Naprawdę dobra pora dla biegaczy tym razem. Ta zima. Jeszcze 10 sekund. Okej. <laughs> Wyzwanie uważam za wykonane. No a teraz najprzyjemniejszy moment, czyli ja będę wyzywał. No to tak. Może Dorota Kosno z drużyny Bartka, Ania Harasimowicz też z drużyny Bartka i lokalny patriotyzm nakazuje mi nominować kogoś z Zabrza i będzie to Maciek Żmijewski. Czekam na wasze filmy. Mam nadzieję, że pojawią się szybko. A wszystkim życzę bezpiecznego i zdrowego biegania w zawodach samych życiówek. Dużo zdrowia, wszystkiego najlepszego. Pozdrawiam z Zabrza. Cześć!